Jak jesteśmy już przy zawodach, to przed tobą dwie tak naprawdę wielkie imprezy. E, większość osób i większość dziennikarzy pyta cię o Tokio, a ja zapytam najpierw o Mistrzostwa Europy. Jak ty się czujesz przed startem właśnie tam?
Na razie dobrze, staram się o tym nie myśleć, chociaż yy, bardzo dziwnie szybko jest to dla mnie, bo faktycznie miałam jeden start dopiero za sobą, czy tam dwa, a, a za dwa tygodnie tak naprawdę jest chyba wylot na Mistrzostwa Europy, więc jest to naprawdę yy, niedługo. Yy, ale myślę, że to będzie taki fajny sprawdzian przed tymi igrzyskami w Paryżu, bo yy, jest to troszkę mniejsza impreza, trochę mniej zawodników, ale równie ważna dla mnie, yy, więc będzie fajnie się po prostu sprawdzić i przetrzeć na tej e, imprezie przed igrzyskami.
To jest niesamowite, że ty mówisz przetrzeć się na Mistrzostwach Europy. Domyślam się, że to znaczy, że jesteś pewna siebie i że czujesz, że jesteś w tej światowej czołówce.
Tak, na pewno myślę, że też pomaga, pomagają mi te starty pośrednie, czyli starty na diamentowych ligach czy na meetingach, bo tam zajmuję wysokie miejsca, czy też czasem wygrywam. <laughs> Więc to pomaga mi budować tą pewność siebie i to jest bardzo ważne przed tymi imprezami docelowymi, bo jeżeli wygrywam z tymi zawodniczkami gdzieś tam na meetingach, to czemu nie mam wygrać z nimi później na Mistrzostwach Europy? Poza tym wiem, jak biegam na treningach, czuję się doskonale, w ogóle moje samopoczucie jest bardzo dobre i, i tego się trzymam, robię wszystko, żeby ta forma była. Ufam też mojemu trenerowi, zaplanował, że zaplanował, że ta forma będzie. Poza tym, co jest najważniejsze, jestem zdrowa, także jestem dobrej myśli.